Witajcie kochani, z dużym opóźnieniem przychodzę do Was z rozwiązaniem mini rozdania na moim kanale. Bardzo Was serdecznie przepraszam za to, ale niestety moje obowiązki po prostu nie pozwoliły mi nagranie tego rozwiązania wcześniej. Moje dwie maszyny losujące są już przygotowane. Najwięcej było osób, które były chętne na naszyjnik w kształcie serduszka, a zaraz po tym były osoby, które chciały dostać bransoletkę z kolczykami w kształcie podkowy. Więc może zacznę od tych osób, których jest więcej. Jak już wcześniej powiedziałam, moja maszyna losująca jest już przygotowana. Jak zawsze przygotowałam się w taki sam sposób jak zawsze, czyli wydrukowałam sobie wasze komentarze i no jaka piękna pogoda się zrobiła. I wycięłam je i posegregowałam. I kochani, losuję jedną osobę, która dostanie naszyjnik. Oj, jest. Hello Kitty 7594. Proszę bardzo, gratuluję, naszyjnik jest twój. Oraz zestaw bransoletki z kolczykami dostaję. Tarą, jest. Marta 18 88 89. Bardzo serdecznie gratuluję osobom, które wygrały. Kochani, już wkrótce kolejne rozdanie. Zapraszam Was również na kolejny filmik. I bardzo mi przykro, że nie jestem w stanie nagrodzić wszystkich, ale uwierzcie mi, chętnie bym każdemu dała tą bransoletkę z kolczykami oraz naszyjnik w kształcie serduszka. Jeszcze jedno pytanie miałam pod filmikiem. Dlaczego tak dużo potrzebuję kosmetyczek? Odpowiadam tej osobie. Bardzo lubię mieć wszystko posegregowane i myślę, że takie kosmetyczki są idealne, a cena tych kosmetyczek była naprawdę bardzo przystępna, więc dlatego stąd też taka ilość kosmetyczek w mojej kolekcji, że tak powiem. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie i do zobaczenia wkrótce w kolejnym filmiku. Pa!